Pięknej gminnej uroczystości, tradycje wielkanocne. Bardzo mi miło, że tak licznie Państwo przybyliście. Zanim zaczniemy nasze występy, serdecznie proszę o zabranie głosu wójta gminy Kamienna Góra, pana Patryka Strausa.
Dzień dobry Państwu. W imieniu organizatorów, czyli Gminy Kamienna Góra i Centrum Biblioteczno-Kulturalnego Gminy Kamienna Góra, chcielibyśmy Państwa bardzo serdecznie powitać w Krzeszowie na dorocznej naszej uroczystości związanej z tradycjami wielkanocnymi. Przede wszystkim bardzo serdecznie witam i serdecznie dziękuję wszystkim sołectwom, wszystkim organizacjom pozarządowym, wszystkim kołom gospodyń wiejskich, młodzieżowym drużynom pożarniczym, jednostkom OSP, a także Domu Pomocy Społecznej i Radzie Rodziców w Pisarzowicach za to, że znajdują czas na to, żeby na tydzień przed prawdziwymi domowymi, rodzinnymi świętami przygotować te stoły, przygotować palmy, które dzisiaj będą brały udział w konkursie, przygotować te stroiki, żeby wspólnie z nami tutaj spędzić czas, zaprezentować efekty swojej pracy. To jest szalenie ważne i bardzo się cieszę, na samym początku chciałem o tym powiedzieć, że w porównaniu do ubiegłych lat przybyło nam przede wszystkim i palm, i tych tutaj suto zastawionego stołu, tych potraw. Cieszę się bardzo, że po okresie pandemii, kiedy obawialiśmy się, że te takie tradycyjne uroczystości no niestety będą powoli odchodziły do lamusa, że to się nie sprawdziło, bo to jest szalenie ważne, drodzy Państwo, że się spotykamy, że chcemy ze sobą spędzać wspólny czas i z tego się bardzo cieszę. Drodzy Państwo, pozwolicie, że wspólnie z Panią Dyrektor złożymy Wam najserdeczniejsze życzenia. Życzymy Wam, drodzy Państwo, Wam, Waszym rodzinom, żeby Wielkanoc przyniosła dużo radości, dużo pokoju i wzajemnego zrozumienia. Dziękuję bardzo i rozpoczynamy dzisiejszą uroczystość.
Dziękuję. Szanowni Państwo, a dzisiejszą uroczystość rozpoczynamy przepięknym występem Wesołego Alleluja w wykonaniu zespołu Krąg ze Świdnicy. Serdecznie zapraszam.
Dzień dobry, ja tylko dodam, że tutaj są dwa zespoły Zjednoczone Siły Natury Kultury Dolnego Śląska, zespół ludowo-estradowy Mokrzeszów z Mokrzeszowa oraz zespół Tańca Narodowego i Estradowego Krąg. I tak jak pani Aldona wcześniej wspomniała, program dotyczący obrzędów wielkanocnych Wesołego Alleluja.
Za tydzień wielki dzień, za sześć noc Wielkanoc.
Gajiczek zielony, pięknie przystrojony, czerwone wstążeczki, przeszliczne dzieweczki, a ten gaik z lasu idzie, dziwują się wszyscy ludzie.
Za tydzień wielki dzień, za sześć noc Wielkanoc.
Wielkanoc!
Nie ja biłem, wierzba biła. Orzeźwione łzami wiary, wraca w domy ciżba prosta. I jak każe zwyczaj stary, różdżką wierzby siebie chłosta. Nie ja biłem, wierzba biła. Za tydzień wielki dzień, za sześć noc Wielkanoc.
Zwyczaje ludowe okazują się niezmiernie żywotne. Jeszcze dziś po wsiach polskich w Niedzielę Palmową chodzą pucheroki.
Wesołego Alleluja! Alleluja! Alleluja!
Na święto Wielkiej Nocy, a
Kręcimy, no.
Panie wójcie, gmina wiejska przygotowana jest już na święta wielkanocne?
tuż po nich jeszcze bardziej wesoły, podejrzewam, występ naszych przedszkolaków z Krzeszowa.
Jak widać, jesteśmy przygotowani, sołectwa są przygotowane, zespoły są przygotowane.
Serdecznie zapraszam tutaj nasze przedszkolaki Sówki, które przygotowała cały występ pani Marta Marchaj.
To jest nasza tradycja, że na tydzień przed tymi prawdziwymi świętami, które mamy, wszyscy obchodzimy w domu, spotykamy się tutaj w Krzeszowie i przeżywamy taką naszą małą, tradycyjną Wielkanoc.
Serdecznie zapraszam na scenę, a Państwa proszę oczywiście o wielkie brawa dla naszych przedszkolaków.
Wszystkie sołectwa są dzisiaj na tej imprezie?
Większość, ale i tak więcej niż w poprzednich latach, bo z reguły było tak gdzieś tak połowę. Dzisiaj mamy 15 przedstawicieli 15 sołectw, które reprezentują nasze wsie.
Czy wyróżnia coś tegoroczna edycja od innych?
No jest jeszcze bardziej kolorowo. Mamy dwa zespoły dzisiaj, które zapoczątkowały tutaj nasze dzisiejsze występy. A tak poza tym to przede wszystkim tradycja. No tutaj trudno o jakieś nowości. Na pewno mamy dzisiaj bardzo dużo potraw z kurczaka, bo tegoroczna edycja jest pod znakiem właśnie kurczaka.
Szkoda, że nie mogliśmy się spotykać podczas pandemii, prawda? Wreszcie możemy.
No tego nam strasznie brakowało, zresztą i dożynki się odbywały w formie takiej Okrojone, wirtualne i tutaj święta i Wigilia. Trochę baliśmy się tego, że ten czas pandemii jednak spowoduje, że ludzie będą się zamykali w domu i to jest tak naprawdę pierwsze popandemiczne tutaj wydarzenie, że no, sala nam się wypełniła ludźmi.
Czy pan wójt coś kupił, coś sobie upatrzył?
Jeszcze nie, mam nadzieję, że jeszcze coś na stołach zostało. Zaraz idę na rekonesans i na pewno coś do domu ze stroików wybiorę i wezmę do domu.
Dziękujemy.
Jeszcze chciałem dopytać, bo widać przy stołach wiele pokoleń. Są starsi, są młodsi.
No i to przede wszystkim jest najważniejsze. My na to zwracamy szczególną uwagę, żeby oprócz takiego samego wydarzenia angażować też młodzież, więc mamy i warsztaty, gdzie starsi z młodymi mogą wspólnie popracować. Szczególnie chodzi tutaj o to, żeby to starsze pokolenie przekazywało młodzieży te tradycje, bo zauważyliśmy kilka lat temu, że trochę nam na przykład brakuje wieńców i palm, bo nie ma tej wiedzy już, bo to naturalne pokolenie, które odchodzi, nie przekazuje tej wiedzy, więc ostatnimi czasy no, inwestujemy przede wszystkim w to, żeby były możliwości przekazywania na warsztatach właśnie tej wiedzy, żeby kolejne pokolenie było przygotowane do tej naszej polskiej tradycji.
Co wójt chciałby życzyć mieszkańcom swojej gminy?
Przede wszystkim pokoju i radości, takiego pełnego i zrozumienia i dla drugiego człowieka, ale od tego też życzę, żebyśmy pamiętali, że za wschodnią granicą cały czas jest wojna i ci ludzie za tydzień będą obchodzili swoje święta, żeby o nich pamiętać i dobrze o nich myśleć i trzymać za nich kciuki, żeby za niedługo mogli też w spokoju ze swoimi rodzinami świętować. Dziękuję bardzo.
Schował w trawie jajka wielkanocny zając, teraz ochoczo dzieciaki ich szukają. Zając długie uszy ma, tralala, tralala, nosek słodki, oczka dwa, hopsa, hopsa, sa. Każdy zając skacze, hop, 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 hop. Jeden skok, drugi skok, teraz wszyscy hop! Zając długie uszy ma, tralala, tralala, nosek słodki, oczka dwa, hopsa, hopsa, sa. Każdy zając skacze, hop, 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 hop. Jeden skok, drugi skok, teraz wszyscy hop!